Zapadła przełomowa decyzja. W związku z tym, że polscy rolnicy odnoszą miliardowe straty ze względu na otwarcie unijnego, a co za tym idzie polskiego rynku na produkty rolne z Ukrainy, podjęto decyzję o dopłatach dla rolników. Tyle, że nie polskich, a ukraińskich. Brzmi jak nieśmieszny żart, brzmi jak jakaś farsa, jak coś, co można by sparafrazować jako ostateczne naplucie w twarz polskim rolnikom? Tak, dokładnie tak brzmi.